Uważaj, poczekamy, aż pociąg przejedzie.
Boże, on ma sankę za sobą. Ja myślałam, że ma tą taką deskę ratunkową, nie wiem czemu. A, żeby się nie utopił, dokładnie. Ej, ale ja jak idę na sanki, to moim ulubionym sankiem jest takie kółko. Siadasz na takim kółku, jak ktoś cię zrzuca, to się cię tak obkręca. Tak jedziesz się. Nie jabłko, takie kółko. Nie duże jabłko, kurwa, kółko. Żadne kurwa jabłuszko, to nie było jabłuszko, jabłuszko jest dla cip. To było kurwa kółko. A, idę szukać. Sanki, kółko. Nikt mnie kurwa nie rozumie, nawet Google. O, mam, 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 mam. To jest kółko, kurwa. Siadasz tu i masz tylko rączki i jedziesz w kółku. To nie jest miska na żyganie, bo to jest płaskie, to nie jest miska. I to nie jest jabłuszko. Wy jesteście jacyś nienormalni, wy nie wiecie, jak jabłuszko wygląda? Jabłuszko wygląda tak, jak taka cipcia. Tu se trzymasz z przodu, kurwa, i musisz to tak do góry dawać. A na takie kółko to sobie wsiadasz, stary, i jedziesz jak szef. Dupolot to jest? A wy jesteście chyba dupoloty, kurwa. Dupolot. Co to kurwa jest? To jest paluch? Ja myślałam, że to jest Ginold połączony z Pitbullem. Nie wiem czemu.
Pozdrawiam was, kurwa, youtuberzy, jebać, szczerze, kurwa, jebać.
Swoją ciągłą ofensywą wywołała najgorszych ludzi, którzy ją teraz gnębią, a ona sama stała się po prostu wrogiem publicznym. Troszeczkę to jest taka sytuacja, że Maja chciała zjeść ciastko i mieć ciastko.
Ja czegoś tu kurwa nie rozumiem. Ja odkryłam jakąś prawdę ponad prawdami i jestem, nie wiem, bardziej dociekliwa niż inni. Czy ludzie tego kurwa nie widzą? Maja Staśko wybija się na tych wszystkich rzeczach, które robi, bo chce być po prostu influencerką. I zahacza o maksymalnie skrajne tematy tylko po to. Ja nie wiem, po co w ogóle ktoś analizuje, kurwa, co ona robi. Czy ona robi jakieś akcje charytatywne, kogo ona tam zaczepia. No kurwa. Wszystko, co robi, jest tak sprzeczne ze sobą, że jej nie chodzi o pomoc komukolwiek, tylko o pozyskanie zasięgów i bycie influencerem. I to jest wszystko. Tu nie ma kurwa głębszego dna, drugiego zastanowienia. Przecież już przy pierwszym High League'u kurwa to powiedziałam. Ale to nie tak, że ja się denerwuję, po prostu dla mnie jest to tak oczywiste. Ktoś, kto mówi, że chce walczyć z przemocą i idzie się bić, jest to kurwa wystarczająca sprzeczność w życiu tego człowieka, dobra? Ja jeszcze po tym pierwszym High League'u miałam takie, dobra, może faktycznie chciała iść po zasięg, żeby zwrócić uwagę na jakieś kurwa problemy społeczne. Jeszcze ok, ale jak poszła drugi raz w to samo miejsce, bić się znowu, to ja już mam takie, kurwa, nieważne, nie? Ona nie jest głupia, właśnie o to chodzi. Kurwa, to jest tak, czekaj, jakby na przykładzie kogo by ci to wytłumaczyć? To nie jest case Moniki Kociak, Monika Kociak została zrobiona przez agencję. Ktoś, kto umyślnie balansuje na kontrowersjach. Właśnie, czy Murańscy? Murańscy trochę tak, aczkolwiek nie wiem, czy oni nie są na tyle fanatykami swoich własnych ideologii, żeby...
Co ty, co ty, co ty, co ty?
Wiecie, Natan Marcoń troszeczkę mi pasuje do tego, bo on sam sobie obrał drogę właśnie bycia tym wrogiem publicznym numer jeden, tylko też on jest dosyć krótko, wiecie, w tym internecie, żeby... Ale ktoś, kto umyślnie bazuje na kontrowersji. Troszeczkę mi Fagata pod to podchodzi. Natan jest teraz królem, a nie wrogiem, co ty mówisz?
A czyim królem jest? Z tego, co z nim ostatnio rozmawiałam i pytałam, czy chce być dalej wrogiem publicznym numer jeden, powiedział, że chce. Tak nie z YouTube'a to Korwin idealnie pasuje. Ale to ja nie myślę o tym, ale to tak ktoś... No miałam taki przykład gdzieś z tyłu głowy, ale nieważne. Są osoby, które umyślnie chcą iść w bycie wrogiem publicznym numer jeden, żeby pozyskać jak największy zasięg. Po prostu. Kontrowersja sprzedaje się najlepiej. Czy wychodzi się na hipokrytę, czy się szarga swoje własne przekonania. Dla tych ludzi nie ma to nic wspólnego. Jeżeli Maja Staśko chce sobie wycierać mordę swoimi akcjami charytatywnymi, niech to robi, kurwa. Jak dla mnie, chuj to obchodzi jakby i tyle. Wystarczy przestać o niej gadać i tyle. Przykład Fagaty pokazał, że internet nie jest w stanie kogoś skancelować. Przykład Nitra pokazał, że internet nie jest w stanie kogoś skancelować. Jeżeli masz wyrobioną własną publikę, to krytyka są bańki. I bańki się czasami ścierają. To, że cię jedna bańka nie lubi, nie znaczy, że to twoja przestanie. Rozumiesz? Evron jest najgorszym przykładem takiej bańki. Właśnie chyba jest najlepszym przykładem takiej bańki. Bo nawet jeżeli inne community nie lubią Evrona, to jego community go uwielbia. I nieważne co Evron zrobi, to jego community będzie go uwielbiać, a inne będą go nie lubić. Ale ja dalej nie rozumiem, dlaczego są ludzie przejmujący się opinią Mai Staśko, rozumiesz? To jest osoba, której opinię można kupić kurwa za 10 zł. Ja nie wiem, po co się kimś takim przejmować. Naprawdę. Chcesz, żeby powiedziała na ten temat, to kurwa powie na ten temat. Chcesz, żeby powiedziała tak, powie tak, kurwa. Nic tam się wielkiego nie dzieje. Będzie pisać o tobie na Twitterze doigra się. Niech se kurwa pisze, co mnie to obchodzi. Każdy może sobie pisać co chce, a ja mam prawo do posiadania wyjebane na wszystko kurwa, co ludzie piszą. Frania dostał 10k donata. Uuu, to mu współczuję. Współczuję Franiowi.
I co ty, co? Ja pierdolę, 10 koła?
Współczuję. Nie dość, że prowizja dla strony, to jeszcze musi zapłacić od tego podatek. Nie dawajcie widzowie mi takich dużych donate'ów nigdy. Jak chcecie mi wysłać takie pieniądze, to się dogadamy na darowiznę. <laughs> To ile zostanie? W zależności, Remik, od tego, jaki ma typ działalności, wiesz? Jeżeli jest na ryczałcie, a powinien być chyba na ryczałcie, to 15% podatku od kwoty już zajętej przed, w sensie już po prowizji od strony.
No. Co tu się stało?
Franie dostał 10 tysięcy donate'a.
No spoko.
No i tłumaczę widzom, jak działają podatki.
Wiecie, jaki jest kochany kot, zobaczcie na niego. Co piszesz, że kot jest inwalidą i że jest upasiony, jak on tak... To jest taki kot genetycznie.
Dlaczego go banujesz?
W niego.
Boże święty.
Obraził Emeta.
No i co z tego? Emet nawet nie umie czytać.
Wygląda jak... Umie.
Czy on na ciebie kichnął?
Tak.
<laughs>
<laughs> Otworzył ryj i nie wiedziałem, co chciał zrobić. <laughs> Myślałem, że ziewa.
Postanowił on podzielić się swoimi odczuciami na Twitterze. Dostałem zmontowany filmik z randki z babcią i średnio to mało powiedziane. Sama randka i wydarzenie na żywo wyszło super, ale jak patrzę na film, co dostałem, to nie chce mi się na święta. I komentarze pod tym tweetem okazały się bardzo jednoznacznie krytykować wpis Kacpra.
Dlaczego? Powiedział, że mu się film nie podoba.
Zachowanie wobec swojego montażysty, że go publicznie mieszasz z błotem.
Co? Czyli jeżeli SzorT zmontuje film, który mi się nie podoba,
Shut your fucking mouth.
To ja mam powiedzieć, że mi się podoba, bo kurwa nie mogę powiedzieć, że mi się nie podoba? O chuj tu chodzi? Prywatnie? Jeżeli temat dotyczy filmu, który jest tak wyczekiwany przez publikę Kacpra, czyli film z tej randki z babcią, bo to była głośna medialna sprawa. Chłop napisał kurwa, że nie tak sobie wyobrażał zmontowany materiał i jest wkurwiony, bo chciałby już wrzucić, ale nie może wrzucić, bo mu się nie podoba montaż. No to co z tego? Zasada zarządzania ludźmi. Chwalisz publicznie, krytykujesz bez świadków. A jakby napisał tak: no, miałem wam wrzucić film z randki z babcią, ale nie podoba mi się montaż, więc przekładam. Pewnie film wejdzie dopiero po nowym roku. To co? No to lepiej, ale to jest kurwa dokładnie to samo. W sensie, ja tak rozumiem tego tweeta. Ale po to się zatrudnia montażystę, żeby montował filmy. Jemu się za to płaci. Ale go publicznie upokorzył. Boże, ale gdzie jest publiczne upokorzenie stwierdzając, że po prostu nie podoba mu się kurwa montaż? Co to jest kurwa za upokorzenie? No czasami montażysta zrobi zajebistą robotę, a czasami wizja twórcy z montażystą się rozminą. No to jest kurwa życie. Pokolenie płatków śniegu, kurwa. Naprawdę. Skandal, bo się kurwa montaż komuś nie podoba.
No i chyba Kacper nie do końca zna zasadę bycia dobrym liderem, która brzmi: chwal publicznie, krytykuj w cztery oczy.
Okej. Oglądałeś ten filmik, gościu, który to napisał wcześniej na czacie. Oglądałeś go, kurwa. Nie, nie oglądałem, tak się zarządza ludźmi. Dobrze, jak będę miała swoją wielką firmę, będę panią prezes, będę podbijać świat. Właśnie tak będę robić. Chwalić publicznie, a krytykować w cztery oczy. Ale coś czuję, że tej krytyki będzie kurwa więcej. O, i jako dobry lider będę krytykować na bułeczkę. Moja krytyka będzie... Zaczniemy od bułeczki, tak? Cieszę się, że mam cię w moim zespole, jesteś naprawdę wartościowym pracownikiem. Potem przejdziemy do mięska, czyli tej właściwej krytyki, czyli nie podoba mi się jednak, jak wykonujesz tą część obowiązków, powinieneś robić to tak, jak swoje inne obowiązki, czyli wspaniale i najlepiej, a tutaj czuję, że troszeczkę nie domagasz. A później przykrywamy to znowu bułeczką i mówimy, mimo wszystko widzę twoje zaangażowanie i wiem, że sobie z tym poradzisz, bo jesteś wspaniałym pracownikiem. Pał! Jestem kurwa liderem.
Pozdrawiam.
I to w cztery oczy, bo krytykuję cię w cztery oczy. Ty jesteś serio głodna? Nie jestem głodna. Serio tak się robi. Na zarządzaniu mnie tego uczyli. Jak opierdalać ludzi. Musisz ich pochwalić, opierdolić i pochwalić. Zasada na bułeczkę. Jak ty chcesz krytykować, jak nawet dostawcy nie umiałeś opierdolić, nauczy się. Kto chce pracować w mojej firmie? Będę uczyć się krytykować ludzi na was. Mogę ci pilnować kota. Mogę mieć dwie posady? Możesz, SzorT. Ej, SzorT, chcesz podwyżkę? Uważam, że zasługujesz na podwyżkę. Wyskakuj z kasy. Czyli tak. Ile się daje ludziom podwyżki, jak się im daje podwyżkę? 20%? 20% brzmi dużo. No nie wiem, SzorT. No nie wiem, nie wiem. Ty, SzorT, a ty do kiedy studiujesz?
<laughs> Nie wiem, czy ja chcę cię dalej zatrudniać, jak nie będziesz studiował. <laughs> Dopiero czwarty semestr. A to git, to dobrze, to dostaniesz podwyżkę i możesz dalej robić. Tylko mi przypomnij, bo wiesz, że zapomnę. Chcę mieć taką szefową.
Publikacja. To byłem bardzo zły.
Ja jestem super szefową, ale niestety mam tylko jednego pracownika, jest nim SzorT.
No tak.
Ale dzięki Shortowi możecie oglądać super skróty na YouTubie i TikToczki też montuje SzorT, także pozdro dla Shorta. A SzorT, ty czytasz komentarze? W tych komentarzach na YouTubie to cię wszyscy chwalą. Wszyscy piszą, o jakiś cudowny jest SzorT, o jakiś wspaniały montaż, panie montażysto, oj oj oj. Jestem koksem? No jesteś koksem. Nikt mnie tam nie chwali, mimo że to mój kanał, kurwa.
Dla mnie nic nie ma.
Tylko jego chwalą. Super montażysto, dziękujemy. Nawet wiecie, nie piszą, gdzie o, nowy odcinek Kasix, jej, ale super, tylko montażysto, dziękujemy za skróty, wow.
Ma pan ból dupy.
Montażysto, co gdyby nie ty? Wow, montażysto. Kurwa. A ja to co, kurwa? To jestem tłem jakimś czy co? Hello? Jestem tu. Ile SzorT dostaje procent Kasix ze swojego kanału? Nie, ile mi daje procent. SzorT mi daje jakieś 10% z kanału na YouTubie. Jakoś tak to wychodzi chyba. 10 albo 15% <laughs> jest dla mnie, reszta jest dla Shorta. No, zależy od miesiąca. Jonizuj się, chopie, do życia, do życia. Wstajemy. Content, trzeba TikToki nagrywać.